Cześć, a w naszej ofercie pojawia się Ford Transit z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To jest taki samochód, który wypadł spod lady. Jest to auto fabrycznie nowe, zarejestrowane. Był zarejestrowany w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest to wersja L trzy H dwa. Kolor Frozen White, poziom wyposażenia Trend, silnik diesla dwulitrowy o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych. Samochód posiada jeszcze kilka opcji doposażenia płatnych, które były dostępne wówczas w cenniku. A z przodu halogeny, czujniki parkowania, no i światła biksenonowe. W środku centralny zamek, elektrycznie sterowane, e, szyby, elektrycznie sterowane lusterka, które są składane, automatyczne światła, skórzana kierownica, system utrzymania pasa ruchu, tempomat, sterowanie radiem, komputer, zestaw głośno mówiący, Bluetooth. Bardzo fajny gadżet, bo samochód jest już wyposażony w duży wyświetlacz. Dodatkowo oczywiście podgrzewana przednia szyba. Z przodu kanapa dwumiejscowa i kolejny dodatek, poduszka powietrzna pasażera. Tu mam dokładną specyfikację tego samochodu, więc zobaczmy, jakie były dodatki do wersji Trend. I kolejno, zaczynając, samochód posiada pakiet marketingowy jeden. To jest zabudowa tej przestrzeni bagażowej. To zaraz sobie pójdziemy, zobaczymy. Pakiet siedzeń, czyli ciemna tapicerka, układ foteli jeden plus dwa, stolik z fotela pasażera, czyli to, na czym mamy sobie tutaj położony, e, ten dokument. Podgrzewany fotel kierowcy, podgrzewany fotel pata-, pasażera, poduszka powietrzna, e, kierowcy, podłokietnik wewnętrzny kierowcy. Dodatkowo, mm, dokupiono alarm obwodowy, chlapacze, drzwi tylne otwierane szeroko, dwa akumulatory, dwa duże kluczyki z pilotami, hak holowniczy, koło zapasowe, lusterka, mm, boczne sterowane i podgrzewane elektrycznie, poduszka powietrzna pasażera, o czym też mówiłem, no i wzmocnioną, e, przednią oś. Była taka możliwość, żeby coś takiego dokupić. I to, co pokazywaliśmy na początku filmiku, czyli reflektory biksenonowe ze światłami L E D, e, zawierające statyczne doświetlanie zakrętów. Zobaczmy sobie z tyłu. A jeszcze pokazuję ten duży wyświetlacz, to podgrzewane fotele, automatyczna klimatyzacja, podgrzewana przednia szyba. Bardzo fajny gadżet. Z tyłu hak, oczywiście czujniki parkowania. No i tak, e, podłoga baga-, podłoga przestrzeni bagażowej wyłożona, ściany lewa, prawa też wyłożone, zabudowę, zabudowane, gotowe do przewożenia, e, ładunków. Bardzo fajnym gadżetem są te oto nakładki nadkoli, tak? Czyli nie mamy bezpośrednio blachy i wtedy towar czy jakieś skrzynki nie uderzają nam, nie niszczą wewnętrznych nadkoli. Jeszcze widok oczyma pasażera.
Jest to bardzo fajna alternatywa do zakupu samochodu nowego, bo to w zasadzie jest nowy samochód. Eee, gwarancja do dwa dwadzieścia siedem bądź stu dwudziestu tysięcy kilometrów. Oczywiście wystawiamy fakturę V A T, można to kupić w leasingu. Także serdecznie zapraszam. Cześć!